Hej! Ostatnio zauważyłem, że oglądasz mnie bez aktywnej subskrypcji i dzwoneczka, a więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek. Jeśli już to zrobisz, to pamiętaj, że możesz napisać o tym w komentarzu, a ja na pewno przypnę ci serduszko i odpiszę na twój komentarz. Do zobaczenia, hej!
Yeah. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though.
Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście naprawdę niesamowitą ilość łapek w górę i mam nadzieję, że wbijecie pod tym odcinkiem tyle samo. Pamiętajcie, że 2000 łapek w górę to kolejny odcinek z tej serii, a jest to nowa seria pod tytułem 5 sekretów. Teraz będzie to mapa Cache, a na następnych filmach inne mapy. Możecie pisać w komentarzu, jaką mapę chcielibyście inaczej oraz komentarz w stylu jak zwykle. Pamiętajcie, że na te komentarze staram się wam odpisywać i na pewno będziemy sobie konwersować w tych komentarzach, także zamieszczajcie też jakieś mądre. Dzisiaj będziemy omawiać sobie 5 sekretów mapy Cache i będą to naprawdę fajne sekrety, które powinny przydać wam się w dalszej grze w Counter-Strike'a Global Offensive, także serdecznie zapraszam was do oglądania. Numer 1 to skok roleta. Jest to pierwszy trik pokazywany w dzisiejszym odcinku. Jest on bardzo przydatny, kiedy chcemy zaskoczyć naszego przeciwnika znajdującego się na białym boksie na midzie. Możemy sobie przedtem rzucić fajnego flesza, obijając go o boosta, sprawdzić wszystkie inne pozycje oraz bez problemu przeskoczyć sobie na roletę. Podczas gdy skaczemy, możemy już sobie biec z flashem bądź z bronią jak chcecie, potem rzucamy flasha i bez problemu wychylamy na zawodnika, który znajduje się na shorcie bądź gdzieś na BS-ie, który jest całkowicie oślepiony przez naszego flasha. Jak to zrobić już w tym momencie za sekundę pokazuję wam na filmie. Jest to naprawdę bardzo proste. Kiedy nasz teammate nasz już podsadził, wystarczy, że wybijemy się z samego końca tego rogu na buście, który w tym momencie pokazuję wam na filmie, oraz skoczymy strafe'em na naszą roletę, dzięki czemu będziemy mogli bez problemu po niej przebiec i dostać się na shorta, dzięki czemu zaskoczymy naszego przeciwnika, co jest naprawdę bardzo fajnym i przydatnym trikiem podczas meczu. Numer 2. Szyba. Trik numer 2 pozwala nam rozbić szybę już wcześniej, nie wbiegając do toksika na bombsite B. Ale spytacie, do czego jest to potrzebne. Jest to nam potrzebne, aby nasz teammate szybko rzucił smoka do CT, który pokazany jest na filmie, dorzucił flesza oraz dorzucił jeszcze mołotowa, który również będzie pokazywany na filmie. Jest to naprawdę bardzo fajne przejęcie B, ponieważ szybko możemy przejąć sobie ten bombsite, rzucić smoki, a ten typ, który rzuca smoki, po prostu nie musi skupiać się na rozbijaniu tej szyby, ponieważ jest już rozbita przez niego wcześniej albo przez naszego teammate'a. Jest to naprawdę bardzo fajne przejęcie bombsite'u B i ten trik naprawdę się podoba.
Jest to również bardzo prosty do wykonania trik, wystarczy celować w te okna z jakiejkolwiek broni, a po prostu kule bez problemu przez nią przechodzą. Oczywiście jeżeli chcemy rzucić smoka, musimy się go nauczyć rzucać go zza boksa i naprawdę jest to bardzo fajny smoke, rzuca się go w ten sposób, jak pokazany jest na filmie. Na wysokości kropki rzucamy w pasek szary, który po prostu jest pokazany na filmie i ten smoke wpada nam bezpośrednio do CT, co naprawdę bardzo fajnie odsłania wejście na bombsite i możemy bez problemu wtedy wchodzić. Mołotow, który pokazany jest na filmie, rzucony w biegu czy nie, również wpada, więc naprawdę jest to bardzo łatwy mołotow, dzięki któremu możemy wykurzyć zawodnika z BS-a. Jest to naprawdę bardzo fajny i bardzo łatwy trik, a pomaga naprawdę dużo w przejmowaniu bombsite'u B na mapie D i Cache. Numer 3 to Car Boost. Jest to boost, dzięki któremu będziemy mogli złapać przeciwnika, który będzie przebiegał bez problemu na midzie. Nie będzie spodziewał się zawodnika z tej pozycji, a na pewno nie będzie go też widział, bo jeżeli zawodnik wejdzie na tego boosta i z AWP będzie wcelowany cały czas w białego boksa, będzie mógł bez problemu zabić przeciwnika, tak jak widzicie teraz na filmie. Jest to naprawdę bardzo fajny boost, jednak skok na ten car wymaga strafe'u, co pokażę wam za chwileczkę na filmie. Ale widzicie, że bardzo ładnie widać zawodnika, który będzie przebiegał bądź stoi i patrzy sobie mida po prostu z białego boksa. Jest to naprawdę bardzo fajny boost i czasami można łatwo wyrwać free fraga na midzie. Jak widzicie, w normalny sposób nie da się na tego kara wskoczyć, jednak strafe'em bez problemu na niego wskoczycie, tak jak pokazane jest to na filmie. Trzeba po prostu wskoczyć bokiem i bez problemu znajdziecie się wtedy na samochodzie. Wtedy wasz teammate was podsadza i po prostu zabijacie człowieka, który przebiega sobie na midzie bądź kryje białą, tak jak widzicie to w tym momencie na filmie. Numer 4 to roleta mid. Możemy, grając solo mida, zająć sobie roletę po takim zajęciu, jak w tym momencie wam pokazuję. Możecie rzucić sobie smoka, takiego ładnego jak jest na filmie, oraz mołotowa na boosta, dzięki czemu da wam to trochę czasu na wskoczenie na roletę na midzie. Jest to dosyć ryzykowna pozycja i dosyć ryzykowny skok, ale czasami warto jest zaskoczyć naszego przeciwnika, w szczególności wtedy, kiedy nie forsują tego mida i daje wam go zająć w całości. Jest to naprawdę bardzo fajna pozycja, nasz teammate może później dorzucić nam smoka, a my możemy sobie patrzeć po prostu, czy przeciwnicy nie wychodzą nam z boosta. Jak to zrobić, już pokazuję wam w tym momencie na filmie. Po prostu biegnąc sobie solo na mida wystarczy zasmokować sobie wejście. Ja robię to w ten sposób, ponieważ jest na łatwiej, bo możemy później rzucić szybkiego mołotowa w ten sposób i możemy bez problemu zajmować sobie tego mida. Jeśli nam sfleszują, warto jest biec również tyłem, czego nie pokazałem tutaj na filmie, za co przepraszam, ponieważ często lecą flesze i po prostu nic nie widzimy. Potem strafe'em wskakujemy sobie na roletę. Oczywiście ja sfailowałem za pierwszym razem, no ale za drugim wszystko weszło tak jak potrzeba. Możemy kryć sobie wtedy boosta i wszystko patrzeć tak jak się należy, ponieważ przeciwnicy na pewno nie przejdą nam dołem, a jeśli przejdą, to po prostu dostaną strzały w plecy. Jest to naprawdę bardzo fajna pozycja, tej niestety nie da się skanować, no ale cóż, coś za coś.
But you let her go.
Numer 5 to headshot. Trik ten dotyczy headshotu na bombsite B. Dokładnie jest to to miejsce, które pokazuję teraz na filmie. Oczywiście możemy schować tam głowę przed naszym przeciwnikiem, co jest naprawdę bardzo przydatnym trikiem. Jeżeli przechodzimy sobie bokiem z głową do góry, patrząc w stronę BS-a, to oczywiście całą głowę nasz przeciwnik nasz widzi i jeżeli stoi on po prostu w bombsite, to może nam spamować, dzięki czemu może urwać nam bez problemu głowę.
Champagne tastes worse when it wasn't for free. That's why
Jednak jeśli wejdziemy do headshotu i będziemy stać tam z głową do dołu, nasz przeciwnik nie zauważy nas stojąc nawet blisko tego headshota, co powoduje perspektywa w CSGO. Jest to naprawdę bardzo fajny trik, dzięki czemu możemy się zakraść do headshotu z głową do dołu i po prostu za sekundę wychylić, wstać i zabić naszego przeciwnika. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny trik i serdecznie polecam go używać.
the scars forever. And fate hurts, but remember the hope, 'cause things change.
Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i mam nadzieję, że zostawicie pod nim łapkę w górę, bo pamiętajcie, że 2000 łapek w górę i lecimy z kolejną mapą. Dodatkowo 1000 kolejnych dodatkowych łapek w górę to kolejny sekret inny na następnej mapie, także jeżeli będzie na przykład 2000 łapek w górę, to kolejny film będzie miał 7 sekretów na na przykład overpassie. Pamiętajcie, że możecie pisać w opisie, jaką mapę chcecie. Trzymajcie się, na razie siemanko, komentujcie, subskrybujcie, pozdrowionka, do zobaczenia wkrótce, cześć!
My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. When I'm out here on the road, it's just me and my bitches. Shit is all I know, just me and my bitches. But girl, trust me, this is how it's gotta be. When I close my eyes, you're the one that I see. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, ooh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go.